Witam wszystkich widzów, moi drodzy, dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i uznałem, moi drodzy, że tutaj ten, y, można powiedzieć, obrazek, który jest wrzucony, to jest, y, moi drodzy, miniaturka przedstawiająca dojście do tegoż filmu, który u nas jest odblokowany. Jest to materiał, moi drodzy, dotyczący tego, co dzieje się w tej chwili na całym świecie. Oczywiście, że z wyjątkiem Polski, a mianowicie różnego rodzaju, moi drodzy, prowadzonych śledztw, wyjaśnień sytuacji dotyczących pandemii, dotyczących preparatów, dotyczących, moi drodzy, no was wszystkich generalnie, tych, którzy wzięli te preparaty, tych, którzy również nie wzięli te preparaty. Moi drodzy, po raz pierwszy cała ta dokumentacja, która była w internecie publikowana w formie zdjęć, jakichś P D F-ów, jakichś, moi drodzy, tabelek zbiorczych, co było żmudne rzeczywiście, żeby to wszystko czytać, analizować, porównywać. Jest, moi drodzy, przygotowany film w języku polskim, ponad prawie dwie godziny, godzina pięćdziesiąt osiem minut, przedstawiający właśnie, moi drodzy, to, co w tej chwili w innych krajach jest przedmiotem, moi drodzy, dochodzenia śledztw. Dotyczy również, moi drodzy, form prawnych dla ludzi, którzy ulegli różnego rodzaju manipulacjom, reklamom, namawianiu, nakłanianiu, zmuszaniu, przymuszaniu, et cetera inne rzeczy. Ten film absolutnie, moi drodzy, nigdzie indziej nie może być opublikowany, dlatego że bardzo szybko ten film jest, moi drodzy, kasowany. Konta, które gdzieś tam są pozakładane, istnieją dosłownie godzina do dwóch godzin maksymalnie. Mówię o takich, moi drodzy, witrynach jak YouTube, Facebook, Instagram, Twitter i wiele, wiele jeszcze innych. Moi drodzy, te materiały nie są po prostu dostępne, są po prostu cenzurowane, więc zapraszam Was dzisiaj na ten film. Możecie ten film sobie, moi drodzy, skopiować, zgrać, podlinkować, przesłać komuś, kto jest zainteresowany. Dlatego, moi drodzy, że jest to bardzo ważna sprawa i to, co dzieje się w innych krajach, zresztą dowiecie się z tego materiału, w jakich krajach się to dzieje, kto się tym zajmuje i jak daleko są posunięte, moi drodzy, sprawy.
w celu wyjaśnienia, bo nie dotyczyło to tylko i wyłącznie zwykłych ludzi, ale dotyczyło to również policjantów, wojskowych, agentów służb specjalnych, moi drodzy, pilotów, kierowców, no i to, to tam wszystko macie ładnie, moi drodzy, wyłożone. I co w tej chwili się dzieje, a co w Polsce się nie dzieje i dlaczego to w Polsce się, moi drodzy, nie dzieje. W pierwszym komentarzu pod tym filmem umieszczę bezpośredni link do tego materiału, który tutaj widzicie. On jest całkowicie odblokowany. Po wejściu na stronę będzie na czerwono napis na samej górze. Materiał wybrany znajdziesz po przesunięciu strony w dół. Przesunięcie ten, moi drodzy, ten. Pod wyszukiwarką będzie właściwy materiał. Ten właśnie, moi drodzy, film. Więc polecam obejrzeć, bo, moi drodzy, w dwudziestym pierwszym wieku no nie wypada, to już jest w złym tonie, to jest, moi drodzy, nawet zakrawa na, na, na grzech, tak? Być głupim i nie korzystać z tego, co jest dostępne, tylko z tego powodu, że no właściwie trudno powiedzieć dlaczego, ale ten materiał na pewno Wam otworzy oczy, bo też wyjaśni pewne sytuacje. Zapraszam w takim razie, a inne osoby zapraszam do nas, moi drodzy, być może dzisiaj wieczorem, a na pewno jutro, ale może też to być, że dzisiaj wieczorem o dwudziestej pierwszej będzie wydanie specjalne, całkowicie odblokowane streama, ponieważ chodzi o wydarzenia, które będą, moi drodzy, realizowane, właściwie muszą być zrealizowane do dwudziestego drugiego kwietnia tegoż roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i chodzi o wydarzenia, moi drodzy, w Izraelu. Cóż się tam ma wydarzyć? No to wejdźcie na stronę, znajdziecie informacje. Strona i tak jest oprócz tego w pięćdziesięciu procentach już jest odblokowana, czyli wideo możecie swobodnie sobie oglądać. Aha, bo są pytania. Jakby ktoś chciał skorzystać z możliwości komentowania materiałów u nas, e, uczestnictwa w rozmowie na czat, no to trzeba, moi drodzy, założyć konto. Prosta rejestracja to jest, naprawdę nie wymagająca żadnych waszych danych wrażliwych, żadnych, zero. <coughs> I, moi drodzy, wtedy możecie mieć dostęp do wielu informacji zupełnie bez y, potrzeby, moi drodzy, no, wykupowania tak zwanego abonamentu, tak? Możecie sobie przejrzeć, co jest, co nie jest. Ale ten film naprawdę polecam. Kopiujcie, rozsyłajcie. Jeżeli nie możecie kopiować do siebie, no to możecie linkiem po prostu ten film gdzieś upowszechniać. Ktoś inny znajdzie ten link, zgra ten materiał, rozpowszechni. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Pozdrawiam i zapraszam, moi drodzy. W tej chwili już jest materiał ten dostępny do oglądania. No i on będzie cały czas dostępny. To nie będzie, że jest dzisiaj otwarte, moi drodzy, dostęp do niego, a później będzie zamknięty. Ten film będzie cały czas dostępny. No i tam jeszcze inne filmy znajdziecie powiązane z tą tematyką, ale to już jak będzie na stronie. Do usłyszenia w takim razie być może dzisiaj wieczorem o dwudziestej pierwszej na streamie, a na pewno jutro o dwudziestej pierwszej na streamie, bo jutro jest ten tak zwany planowy. W takim razie, no to przy kawie możecie sobie teraz z rańca obejrzeć. Do usłyszenia.